Dzień dobry kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać taki trójkącik na szydełku z kwiatkiem w środku. Do jego wykonania potrzebujemy standardowo włóczkę. I tak, ja ten trójkąt robiłam z podwójnej włóczki yy, Yarnart Baby. Dzisiaj zrobię dla Was tutaj z pojedynczej nitki, ale jak chcecie mieć taki większy ten trójkącik, to albo podwójna nitka, albo zupełnie inna, grubsza włóczka. Oprócz tego szydełko, igła, nożyczki to standard. I to jest tyle, co potrzebujemy. Zanim zaczniemy standardowo, zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji oraz do dzwoneczka. To już, kochani, nie przedłużam i zaczynamy. Zaczynamy od zrobienia magicznego kółeczka. Teraz dwa oczka łańcuszka i dwanaście słupków na naszym kółeczku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Mamy dwanaście słupków. Zaciskamy nasze kółeczko i tu odliczamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I w to dwunaste oczko się wbijamy i robimy oczko ścisłe. I mamy pierwsze okrążenie. Kolejne zaczynamy od trzech oczek łańcuszka jako pierwszy słupek. Następnie wbijamy się nad kolejnym słupkiem, robiąc słupek, ale najpierw robimy jeszcze jedno oczko łańcuszka. Nawijamy włóczkę na szydełko i robimy słupek nad słupkiem. Oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem, oczko, słupek nad słupkiem i tak lecimy dookoła. Oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem, oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem.
I dwunasty słupek. Mamy mieć dwanaście słupków, oczko łańcuszka na koniec i wbijamy się w raz, dwa, trzy w trzecie oczko tego pierwszego naszego słupka z oczek łańcuszka. Robimy oczko ścisłe zamykające. I teraz niteczkę ucinamy, wyciągamy i bierzemy się za kolejne okrążenie. Bierzemy drugi kolor naszej niteczki, składamy w pół i w którymkolwiek tutaj oczku, pod którymkolwiek oczkiem przeciągamy i przez powstałą nam tutaj pętelkę przeciągamy obie nitki tak, aż nam ta krótsza niteczka wyjdzie. Zaciskamy naszą pętelkę i bierzemy się za kolejne okrążenie. Robimy trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Tą krótszą niteczkę dajemy sobie między pętelkę, a tą dłuższą nitkę. Raz, dwa, trzy. I na tym samym oczku robimy jeszcze dwa słupki, łączymy je górą, czyli nawijamy włóczkę na szydełko, przeciągamy przez dwie pętelki i zostawiamy na szydełku. Znowu nawijamy pod oczko, przeciągamy przez dwie pętelki i teraz przez wszystkie pętelki przeciągamy nitkę. Następnie cztery oczka łańcuszka i przechodzimy na kolejne tutaj oczko. Te niteczki, co tutaj mamy, sobie automatycznie wyrabiamy w naszą pracę, wtedy nie będziemy musieli tego wszywać. I tu na kolejnym oczku łańcuszka robimy trzy słupki łączone górą. Cztery oczka łańcuszka i znowu na następnym tu oczku robimy cztery słupki łączone górą.
Dwa, trzy słupki łączone górą. Cztery oczka łańcuszka. Na kolejnym oczku tu trzy słupki łączone górą. Cztery oczka łańcuszka. Na kolejnym oczku trzy słupki łączone górą. Cztery oczka, trzy słupki łączone górą na oczku łańcuszka. Cztery oczka i znowu trzy słupki łączone górą na kolejnym oczku z poprzedniego okrążenia. Raz, dwa, oj. Raz, dwa, trzy. Łączymy górą cztery oczka, trzy słupki łączone górą. Cztery oczka, trzy słupki łączone górą. Cztery oczka łańcuszka, trzy słupki łączone górą. Cztery oczka łańcuszka, trzy słupki łączone górą. Cztery oczka, trzy słupki łączone górą. Cztery oczka łańcuszka i wbijamy się tutaj, gdzie mieliśmy łączenie tych naszych trzech słupków. Przebijamy się przez wszystkie pętelki i robimy oczko ścisłe, zamykające.
I tak, tą niteczkę też możemy uciąć. Jeżeli te nitki wrabialiśmy, to je też możemy spokojnie uciąć. I bierzemy się za ostatnie nasze okrążenie. Zaczynamy kolejne, już w sumie ostatnie okrążenie. Składamy naszą niteczkę na pół. I tak, tu gdzie mieliśmy zakończoną, zakończone nasze okrążenie poprzednie, tą niteczkę, to zaczynamy nie tutaj, tylko dwa łańcuszki przed, tak jakby. I tak wkładamy szydełko pod ten łańcuszek, przeciągamy naszą złożoną niteczkę i przez pętelkę przeciągamy obie niteczki, aż nam ta krótsza wyjdzie. Teraz krótszą między pętelkę a dłuższą. I tak robimy oczko jedno łańcuszka i w tym samym miejscu robimy półsłupek. Następnie cztery oczka łańcuszka. Na kolejnym łańcuszku tutaj robimy półsłupek. I teraz na następnym łańcuszku, chowając przy okazji tą naszą niteczkę, musimy wykonać pięć słupków, cztery oczka łańcuszka i pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Cztery oczka łańcuszka i znowu pięć słupków na tym samym łańcuszku. Dwa, trzy, cztery i pięć. Teraz przechodzimy na kolejny łańcuszek, gdzie robimy półsłupek, cztery oczka łańcuszka. Na kolejnym łańcuszku półsłupek, cztery oczka łańcuszka, na kolejnym łańcuszku półsłupek. I teraz przechodzimy na następny łańcuszek, gdzie wykonujemy pięć słupków, Cztery, oj, pięć słupków, cztery oczka łańcuszka i pięć słupków. Cztery i pięć. Teraz półsłupek na łańcuszku, cztery oczka, półsłupek na łańcuszku, cztery oczka, półsłupek na łańcuszku i na kolejnym łańcuszku robimy pięć słupków, cztery, pięć, cztery oczka łańcuszka, pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Teraz półsłupek na łańcuszku, cztery oczka i wbijamy się w pierwszy tutaj półsłupek, który zrobiliśmy i robimy tutaj oczko ścisłe, zamykające. Niteczkę ucinamy, wyciągamy i tak to możemy uciąć, a pozostałe dwie schowam, ale już poza kadrem, żeby Was nie męczyć moim szyciem. Tak się, kochani, prezentuje nasz trójkącik. Tu jest z pojedynczej niteczki, tutaj z podwójnej. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Raz jeszcze zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji oraz do dzwoneczka. Dziękuję Wam prześlicznie, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego i powodzenia.